Siemano wszystkim z tej strony Element 1.5 i dzisiaj w tym odcinku zaprezentuję Wam no tak fajowski serwer, no nie serwer mój safe tak yy, mój safe muzyczkę sobie puścimy No, będzie nam pogrywać No, y, mój save epicki, chyba to był mój najlepszy save w budowlach. No, więc tego saveu niestety Wam nie udostępnię. Na razie nie mogę, ale może w kolejnych odcinkach udostępnię. Więc pokażę Wam to, co zbudowałem. Może to nie jest takie fajne, ale mi się bardzo podoba. Niektóre elementy są niedokończone. Ale proszę Was co mogę w moim sejwie zrobić? Na razie to mam tylko tak stacje, parking i stadion. No więc zaczynajmy. So you I can't lose, so amusing. I know you can make it whistle with the music. If you ain't got no wishes, you can do it. Even if it's no bitch, you never lose it. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby. Let me know, girl. I'm gonna show you. No więc jak widzicie to jest taki mój standardowy jak w Warszawie. Będę dalej pokazywał, tylko że zaraz mi się muzyczka skończy. Muszę opuścić inną. No i na razie tak to wygląda. Jeszcze Wam pokażę resztę. Jak widzicie, niedokończone są. Tak, wiem o tym. Więc zachęcam do oglądania dalej. show you Your honor. That's just how we live in my genre. When the hell done bake the rope wider. That's only one car with one rider. I'm a damn shame, hold on, more champagne full of damn hemp strings, to put it on ya. Let your lips spin back around, come on. slow it down, baby. Take a look on our whistle, baby. with Whistle, baby. Let me know. Girl, I'm gonna show you how don't even know she can get in it, by the low tell me she not a pro it's okay it's under control show me some brand new cause girl you can handle baby we start something you come up in my clothes girl I'm new so my boo got it the same nose show me your perfect To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, się, że mój save Wam się spodobał. Proszę o komentarze, co Wam na tym sejfie. Więc, na razie.